Witam na odcinku, gdzie pokażę wam, jak skoczyć na 6 bądź 7 kratek. Takie skoki jak 1 na kratkę są banalne, no każdy je potrafi w Minecrafcie, nawet początkujący. Takie na 2 też są oczywiście bardzo proste, więc nie ma żadnych z nimi problemu. Te na 3 już nie każdy je potrafi, ale oczywiście też są dosyć proste. I zastanawiacie się pewnie, jak można skoczyć teraz na 6 albo 7 kratek. Bo na 4 oczywiście jest prosto, ale ja wolę z double jumpem, tak. Pewnie każdy z was widział taki filmik na YouTubie, przynajmniej może większość, gdzie gracz skoczył na 5 kratek. Jest to 100% legit i to jest wykonalne, ale tylko po odpowiednim początku. A teraz pokażę wam, jak skoczyć na 6 kratek. Zwykły skok na 6 kratek jest niewykonalny, ale potrzebny jest do tego jeden element. A jest nim, uwaga, uwaga, łódka. Łódka, widzieliście pewnie, jak ją używać w różnych sytuacjach, a ja właśnie wam pokażę w tej sytuacji, jak skoczyć na 6 kratek. Teraz jest nam niepotrzebna, ponieważ weźmiemy sobie drugą i pokażę, jak skoczyć na 7 kratek. Oto skok na 7 kratek, oczywiście też również użyjemy łódki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, tak, wszystko się zgadza, legit. No to bierzemy łódkę, cyk. No i uwaga, skaczemy. O, wyszło. No, dziękuję za uwagę i zachęcam do obejrzenia następnego odcinka z 200 IQ Playsów. Dziękuję.